Słuchajcie, jeżeli chodzi o symbole świąteczne i w ogóle to, jak świętowano, to mamy bardzo wiele takich fajnych etnograficznych dzieł, dlatego że na przykład jest takie dzieło z lat 80. Kolędowanie na Lubelszczyźnie. Teraz w 2014 roku powstało takie dzieło Kolędowanie na Rzeszowszczyźnie. Są takie spisy Kolberga, w których też właśnie odnośnie regionów i odnośnie tradycji są różnego rodzaju wypisy, więc możemy się jak gdyby udać do źródeł, które próbują wyciskać z naszej przeszłości to, co się da, tak żeby nawet nie tyle odzyskać tą rodzimą wiarę, co po prostu, żeby te tradycje nie minęły. I słuchajcie, to jak świętują rodzimowiercy, różni się od świętowania, które było w czasach przedchrześcijańskich, ale i czasy są inne i potrzeby inne. I tak jak na przykład było kiedyś to kolędowanie, czyli to się nawet nazywało szczodrowanie, to odbywało się to, wiadomo, w gromadzie, w lokalnej społeczności i gdzieś tam działało od domu do domu. No a teraz wiadomo, że to jest robione, no rodzimowierców jest porozrzucanych po Polsce dużo, oni się gromadzą, robią szczodre gody i wtedy jest to kolędowanie i na przykład kiedyś, jak są opisy, to trwało to cały rok, całą noc, jak była taka potrzeba, albo nawet przerzucano na 2 dni, jeżeli była duża wioska. No a teraz jest jakiś tam obrzęd i po obrzędzie to właśnie kolędowanie. No samo kolędowanie miało za zadanie magię słowa, czyli jak taki kolędnik przyszedł do domu albo podszedł pod okna i mówił o tym, jak ma być, to wtedy to się po prostu wierzono, że to się sprawdza. Stąd też to kolędowanie. A w ogóle nazwa Szczodre Gody to też nie była używana przez naszych przodków, tylko właśnie od szczodrowania albo szczodrej jej kuti, gdzie kutia jest makową potrawą odnośnie dziadów, czyli odnośnie tak naprawdę przodków i zmarłych. To było, że właśnie szczodre, a gody no to, że rok, albo gody to, że zabawa, tak? Obrzęd dany w danym czasie. Więc tak to trochę połączono. Wiadomo, my też nie mamy takich źródeł pisanych z czasów przedchrześcijańskich. Być może istnieją, bo też gdzieś, wiecie, teorie spiskowe typu chcą naszą historię ograniczyć, może tak. Ale w każdym razie pewnego rodzaju symbole przetrwały do dzisiaj, tylko my ich używamy, nie wiedząc nawet, że używamy, znaczy wiemy niby, ale nie mamy takiej głębokiej świadomości pewnych magiczności odnośnie symboli świątecznych. I tak słuchajcie, na przykład siano, które <clears throat> my teraz jako my, niektórzy jako chrześcijanie mówią, że Jezusek narodził się w tym na sianku, no to stąd sianko, no to słuchajcie, siano to było właśnie takim symbolem łączącym dwa światy. Ono kiedyś było żywym zbożem, czyli świat żywych, teraz jest czymś martwym. I właśnie, i to siano jest symbolem połączenia tych dwóch światów. To wcale nie jest symbol Chrystusa, który narodził się na sianku. No ale wiadomo, jak wpada tradycja nowa, ogniem i mieczem wojująca, to trzeba jakoś to wszystko jakby przekształcić i ogarnąć. No i słuchajcie, kolejnym takim ważnym drzewko, ale w magii przedchrześcijańskiej było coś takiego, że jak wnosisz coś do domu, to wnosisz tego energię. Więc jeżeli wnoszono jodłę, więc wnoszono roślinę zimozieloną, to tak naprawdę wnoszono to życie, całoroczne życie do domu. Może zacinać strasznie, kochani, z tego względu, że mam bardzo słaby internet, ale jak nagram, to będziemy mieli fajne wiadomości, jak się uda to tak zrobić. Dlatego postaram się to opowiedzieć, może coś się uda ogarnąć, a jeżeli nie, to przynajmniej się zgra i będą fajne wiadomości odnośnie Bożego Narodzenia. To będziecie sobie mogli obejrzeć jakby po fakcie. Witam, witam. No dobrze, i słuchajcie, takie symbole, które są podstawowe jak gdyby nawet przy wieszaniu i przy ozdobach. Mamy jabłka, które w tej naszej kulturze tutaj symbolizują biblijny raj, grzech, Ewę, która daje jabłko Adamowi, a w tej naszej prasłowiańskiej kulturze sugerowały płodność, sugerowały życie. Są orzechy, które są symbolem mądrości, długowieczności i płodności. Teraz możemy orzechy owijać w sreberka, malować je na złoto. Złoty też jest kolorem bardzo magicznym. Szyszki na drzewku bożonarodzeniowym to symbol życia, symbol odrodzenia i symbol płodności.
Jeżeli wieszamy na drzewku słodycze, no to wiadomo, słodkie życie i bogactwo. A wy mi możecie powiedzieć, co u was, czy jest tradycja plastikowości, szkła, czy jednak orzechy, jabłka suszone, jakieś owoce, jak to u was na tych choinkach wygląda. Jeżeli chodzi o bombki jako takie, w ogóle o kształt okrągły, to tutaj był cykl życia, natomiast szklane bombki uważano jako kruchość życia i jego odnowę. Jeżeli chodzi o anioły i w tych starych, jeszcze u mojej babci, w takiej starej choince były anioły z pierników, ale chodzi o ten papier, w którym te pierniki były ozdobione i one były anioły ze skrzydłami, były papierowe i robiono też papierowe aniołki. To jest symbol ochrony. Kolory świąteczne, które są używane, to jest srebrny, czyli mamy księżyc, mamy intuicję, mamy magiczność, mamy kobiecą magię. To jest czerwony, gdzie miłość, radość, bogactwo, zwycięstwo, odrodzenie, krew i życie. Mamy zielony, gdzie to jest symbol nadziei, symbol odrodzenia. Można wieszać i używać również żołędzi, co daje płodność, długowieczność i siłę. No, jemioła, o której wcześniej już mówiłam, mówi o radości, o szczęściu, o miłości. Ostrokrzew, o którym również mówiłam, daje ochronę. Natomiast dzwoneczki na choince i w ogóle dzwoneczki bardzo mocno oczyszczają przestrzeń, więc ten dźwięk jest dźwiękiem oczyszczającym, ale również mówią o radosnych wieściach. No i już ta nasza podłaźniczka, to tak jak mówiłam, to drzewko zimozielone, które jest totalnie symbolem i totalnie takim wniesieniem życia do domu. Właśnie ta magia, pierwotna magia ludowa, podobne przyciąga podobne. Czyli jeżeli wniosę życie do domu, takie zimozielone drzewko, to znaczy, że w tym domu będzie życie. No i taka też gwiazda na czubku, która ma oznaczać dobre prowadzenie. Oczywiście w naszej kulturze tutaj katolickiej to ona oznacza gwiazdę betlejemską, czyli gwiazdę Trzech Króli, która prowadziła mędrców do Betlejem, <clears throat> także tak. Natomiast tutaj oznaczała wszelkiego rodzaju pomyślność. Także słuchajcie, Jeżeli chodzi o tą podłaźniczkę jeszcze, to oczywiście symbol życia. To była albo gałąź, albo wręcz ścinany czubek i to najczęściej jodły właśnie. Ona była oczywiście ozdabiana. Później dopiero mówi się, że z terenów niemieckich przyszła do nas choinka, czyli już typowo wsadzane drzewko. No i te wszystkie ozdoby, o których mówiłam, anioły, bombki, orzechy, jabłka, ozdoby wykonane z papieru na tej podłaźniczce i na choince potem miały swoje miejsce. Ta podłaźniczka przynosiła do domu życie, przynosiła do domu szczęście, ale słuchajcie, również było robionych bardzo dużo ozdób ze słomy, dlatego że my teraz widzimy te ludowe rzeczy z papieru na przykład, ale bardzo często były ze słomy, bo słoma była dostępna. I tak jak mówiłam o tym sianie, w ogóle siano, zboże, w kącie jeszcze o diduchu powiem, w kącie stawiano diducha, czyli przodka, bo Szczodre Gody to również był czas dziadów, czas czczenia przodków, stąd też nawet kutia jest taką potrawą, bym powiedziała, nie z tego świata, jako że mak jest halucynogenny po prostu i właśnie dlatego podobne przyciąga podobne, sen, mała śmierć, no i tutaj mamy celebrację przodków. I ten diduch, czyli ten w kącie izby, nazwany takim świętym kątem, bo to był taki szczególny kąt, stawiano tego diducha, czyli pierwszy snop zboża ścięty z pola, no i uważano, że w tych zbożowych takich stawach na słomie, że tam właśnie mogą mieszkać dusze, także zupełnie ciekawie. No, tradycje różnią nam się bardzo z tego względu, że w kulturach rolniczych dużo obrzędów nie przetrwało. Na przykład nie przetrwały obrzędy, w których wygrażano drzewom, że mają rodzić, bo inaczej się je zetnie, bo to już jest niepotrzebne w tym naszym świecie. Dużo obrzędów zostało po prostu i zwyczajnie pozmienianych, także w ten sposób. Natomiast zawsze w tych świętach wszelakich, no tutaj mówimy akurat o Szczodrych Godach, które jakowoż szczodrymi godami się wcale nie nazywały, jak mówiłam wcześniej. Celebracja płodności, urodzaju, napędzanie dobrobytu w postaci dobrego rodzenia ziemi, pola, drzew, bo to było ważne. Rytuały płodnościowe, rytuały zamążpójścia i to bardzo mocno potem mamy na wiosnę. No i wszelkie symbole to właśnie moc, siła, potęga i ochrona. W ten sposób to wyglądało.
Słuchajcie, ja już dłużej tutaj nie będę działać, bo widzę, że net nie ciągnie totalnie. Żegnam się z YouTube'kiem i ten krótki filmik, mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Dajcie znać.